Dzień dobry, witajcie. Nazywam się Marcin Szczawiński i dzisiaj postaram się opowiedzieć Wam trochę o bezpiecznym wynajmie w tych trudniejszych czasach, bardziej narażonych na ryzyko. Dajcie mi proszę znać, czy mnie widać i słychać. Nadaję dzisiaj z hotelu. Niestety są to trochę utrudnione warunki, ale temat jest na tyle pilny i dostawałem sporo zapytań od naszych stałych klientów albo od innych właścicieli innych mieszkań, czy teraz coś się zmienia w wynajmie, czy są inne zasady, jak się do tego przygotować, jak działać w tych warunkach. Napiszcie też proszę, skąd jesteście. Będzie mi bardzo miło Was powitać na czacie. W zasadzie to niewiele się zmienia w, w najmie. Najem dla obcokrajowców i dla osób z Polski w zasadzie działa na tych samych zasadach. Prezentacja będzie trwała około dwadzieścia minut. Opowiem o podstawach najmu, bezpiecznego najmu i na co zwrócić uwagę, co się zmieniło. Pytania proszę zadawajcie mi na samym końcu, postaram się wtedy na nie odpowiedzieć. Nagranie będzie również dostępne na profilu naszym na Facebooku albo na YouTubie, więc spokojnie. Dobrze, jest już kilka osób. Mam informację, że widać i słychać. Gdyby były jakieś problemy techniczne, dajcie znać, będziemy tutaj działać i interweniować. A więc tak, dzisiaj postaram się Wam przybliżyć temat bezpiecznego wynajmu dla uchodźców Ukrainy, ale nie tylko. Tak jak powiedziałem na początku, zasady są takie same przy wynajmowaniu swojego mieszkania. Zwracamy uwagę na te same rzeczy, obowiązują nas te same przepisy i zasady prawa.
Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Marcin Szczawiński. Od dziesięciu lat działam na rynku nieruchomości. Od sześciu lat prowadzę firmę zarządzającą najmem. Przez ten okres podpisaliśmy co najmniej tysiąc umów najmu, więc jakieś doświadczenie w tym temacie już mamy i będę się tym z Wami dzisiaj dzielił. Działamy w Toruniu, ale również w Kujawsku-Pomorskim, a rady, których Wam dzisiaj udzielę, czy też pytania, które będziecie mieli, dotyczą całej Polski, prawda? Więc to, co mówiłem, najem dla osób z zagranicy jest praktycznie taki sam jak dla najemców z Polski. Są tylko drobne zmiany przy użyczeniu albo przy najmie okazjonalnym lub instytucjonalnym. Dużo ludzi teraz się boi, co się stanie, co, co jeżeli coś pójdzie nie tak, jak działać. Otóż jeżeli coś się stanie nie tak, czy to będą Ukraińcy, czy Polacy, mówię, mamy te same zasady, umowa, wypowiedzenie, eksmisja. To zależy, jak się potoczy sytuacja, jak się zabezpieczymy. Przede wszystkim trzeba pamiętać o takich czterech filarach bezpiecznego najmu. O umowie. Pamiętajcie o tym, żeby umowę spisać. W razie jakichkolwiek komplikacji dużo łatwiej jest dochodzić swoich praw, czy jako właściciel, czy też jako najemca, jeżeli umowa jest pisemna. Proszę, sporządźcie protokół zdawczo-odbiorczy, który opisuje wyposażenie i stan lokalu oraz zróbcie dokumentację fotograficzną, bo to też bardzo ułatwia późniejsze rozwiązywanie sporów albo początkowe ustalenia. No i dokładnie określcie przedmiot najmu, czy to będzie pokój, mieszkanie, cały dom, czy tylko jakaś inna forma, to musi być zawarte w umowie. Ustalcie, kto będzie mieszkał, weźcie dane tych osób, ile będzie tych osób, określcie też, na jaki czas będzie zawierana umowa i w jakiej formie. O formach najmu jeszcze za chwilkę powiem. No i ustalcie też, na jakich zasadach będzie to wynajmowane ze względu na podatki. Podatkami nie będę się dzisiaj zajmował. W sprawie podatków przy wynajmie obcokrajowcom odsyłam do webinaru, który prowadzili Grzegorz Grabowski i Marek Golec. Potężna dawka wiedzy, super eksperci, więc tam odsyłam do aktualizacji swojej wiedzy albo do pytań.
Tak, jakie mamy rodzaje umów? Ostatnio bardzo popularny termin prekarium, czyli tak jakby gościna, bądź użyczenie, albo też najem na zasadach ogólnych, krótkoterminowy lub na umowie najmu okazjonalnego lub instytucjonalnego. Zaraz pokrótce powiem Wam, czym się różnią poszczególne formy, jak je stosować. Prekarium, czyli tak zwana gościna, czyli jak przyjeżdża do nas teściowa, ciocia, wujek, użyczamy im, są naszymi gośćmi w naszym domu, nie dorzucają nam się do, do czynszu, do, do mediów. W każdej chwili możemy ich wyprosić z naszego domu i na tej samej zasadzie działa prekarium. Żeby umowa była na zasadach prekarium, muszą być spełnione warunki, jest to cel gościnny, jest to całkowicie bezpłatny, czyli nie może być żadna forma czynszu pobierana, ani pieniężna, ani dorzucanie się właśnie do mediów, ani nawet forma płatności inna niż pieniężna, czyli w usługach, że ktoś nam pomaga sprzątać, gotować w zamian za to, że u nas mieszka. To będzie już wtedy użyczenie, a nie prekarium. Jeżeli potrzebujecie wzoru takiej umowy prekarium, jest dostępny na stronie Stowarzyszenia Mieszkanicznik. Wrzucę potem link na czat dla zainteresowanych. Kolejną formą najmu jest użyczenie. Jest to również forma bezpłatnego korzystania lokalu i nie powinna generować żadnego czynsz, żadnego przychodu dla właściciela. Jednak tu jest możliwe, żeby najemca płacił za zużycie swoich mediów. Jednak nie można pobierać większych zaliczek niż on zużywa, bo to wtedy może być zakwalifikowany jako przychód właściciela. Wskazujemy w, pisemnie w użyczeniu, co jest przedmiotem użyczenia, łącznie z wyposażeniem, jaki jest termin tego użyczenia. Tak jak mówiłem, możemy wtedy pobierać opłaty. No i przechodzimy do... Aha, ważne. Jest teraz specustawa pomocy Ukraińcom, która była nowelizowana szesnastego, czyli marca, czyli wczoraj. Jest to ważna zmiana co do użyczenia. Otóż w przyjętej ustawie o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa wprowadzono zapis w artykule sześćdziesiąt a w przypadku użyczenia obywatelowi Ukrainy budynku lub jego części w celu tymczasowego zaspokojenia potrzeb mieszkaniowych. W zakresie tego użyczenia nie stosuje się przepisów ustawy z dnia dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące pierwszego o ochronie praw lokatorów.
Czyli skracając i tłumacząc, jeżeli gościmy kogoś na zasadach umowy użyczenia, nie obowiązują go umowy, go zasady o ochronie praw lokatorów. Zapis ten jednak jest stosowany wyłącznie w przypadku użyczenia domu jednorodzinnego lub jego części, nie dotyczy to całego lokalu, oraz ustawa ta obejmuje konkretne osoby, czyli obywateli Ukrainy, którzy po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przyjechali do Polski bezpośrednio z terytorium Ukrainy w związku z panującym tam konfliktem zbrojnym. Czyli jeżeli ktoś będzie od nas chciał z obywateli Ukrainy wynająć, e, sprawdzamy, kiedy przybył do Polski. Jeżeli przybył przed dwudziestym czwartym lutego, to nie będzie go obowiązywała ta specustawa i będzie objęty ochroną praw lokatorów. Jeżeli przybył po dwudziestym czwartym, jest wtedy spełniona ta przesłanka. Jak sprawdzić? Sprawdzamy dokumenty, kiedy przekraczał granicę i jest tam wbita data. Druga kwestia, czy właściciele będą mogli swobodnie, że tak powiem, wymagać okazania tego dokumentu, no bo co z, co z tajnością danych, tak, i tak dalej. Jednak jest w naszym interesie to, żeby sprawdzić, kiedy przybyły te osoby do Polski i czy łapią się do tej konkretnej ustawy. No i wreszcie najpopularniejsza forma, czyli najem na zasadach ogólnych. Obowiązują tutaj przepisy z kodeksu cywilnego, obowiązuje ustawa o ochronie praw lokatorów i cały czas obowiązuje covidowy zakaz eksmisji. Inną formą najmu jest najem krótkoterminowy, czyli tak jak hostele, hotele. Jest to najem nie na zaspokojenie potrzeb mieszkaniowych, nie ma tutaj zakazu eksmisji, jednak trzeba uważać, bo wtedy występuje wyższy podatek od nieruchomości oraz wyższy podatek V A T. I czy to jest najem krótkoterminowy, nie stanowi tego czas trwania tej umowy, ale jej przeznaczenie. Tak jak na przykład studenci, którzy mieszkają w pewnym mieście na studiach, no to są na najmie krótkoterminowym zazwyczaj, no bo to nie jest ich tutaj spełniony cel mieszkaniowy. Jeżeli gościmy albo wynajmujemy komuś, który przyjechał tutaj, nie wiem, na, na miesiąc, bo on zaraz będzie wracał tam do siebie na Ukrainę, tak, bo będzie miał gdzie, no to można zastosować ten najem krótkoterminowy, jednak uważajmy na to. Zazwyczaj będzie to ten najem długoterminowy, bo on tutaj po prostu przyjeżdżają mieszkać, tak, uciekają po prostu.
No i wreszcie najem okazjonalny, instytucjonalny, do które, które, w którym też są zmiany wprowadzone przez tą specustawę. Do tej pory, aby najem spełniał przesłanki najmu okazjonalnego instytucjonalnego, potrzebne były do spełnienia cztery warunki. Pierwszy to był obowiązek zgłoszenia w Urzędzie Skarbowym. Drugie to był załącznik w formie notarialne oświadczenie poddania się egzekucji co do obowiązku upróżnienia lokalu. Kolejny załącznik, wskazanie lokalu zastępczego i ostatni załącznik, oświadczenie właściciela lokalu zastępczego. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest najem okazjonalny, instytucjonalny, jest to forma najmu, gdzie najemca wskazuje lokal, do którego będzie można go eksmitować po wypowiedzeniu umowy. Wiadomo, że osoby, które tu przyjeżdżają z Ukrainy, no raczej nie będą miały możliwości wskazania takiego, takiego adresu, będą miały z nim problem, bo są tutaj obce, nikogo nie mają. Dlatego też specustawa wprowadziła zmiany do, do tej umowy. Otóż nie są wymagane dwa ostatnie załączniki, czyli wskazanie lokalu zastępczego oraz oświadczenie właściciela tego lokalu zastępczego. Co to zmienia? Zmienia to, że najemcy z Ukrainy nie muszą właśnie wskazywać tego lokalu, wskazują tylko, podpisują tylko notarialnie to oświadczenie do poddania się do egzekucji. I co jeżeli przychodzi do eksmisji? No jest wydłużony ten proces, bo nie można przeprowadzić eksmisji, nie ma żadnego lokalu, dlatego nie jest to żadna wielka zmiana. Jednak najem okazjonalny jest no, dosyć dobrą formą w tym wypadku, ponieważ są takie instytucje, które pomagają ten adres uzyskać najemcom. Znam kilka firm czy osób, które działają. Mamy w, w Toruniu najem okazjonalny Info albo na Śląsku Janek Gisterek, którzy za opłatą udostępniają taki adres lokatorowi, najemcy i w razie problemów można go tam wyeksmitować. I my korzystamy z tej formy zabezpieczenia, nie tylko przy, przy osobach z zagranicy, ale również przy Polakach, bo nie każdy ma adres jakiś do wskazania. Jest to płatne, ale robimy takie umowy, najemcy z tego korzystają, właściciele również i super to się sprawdza.
Więc tak, to były te wszystkie formy najmu. Teraz o czym powinniśmy pamiętać, albo jak weryfikować te osoby, zarówno najemców, jak i właścicieli. Więc właścicielu, co możesz sprawdzić? Przede wszystkim dane osobowe najemcy. Najlepiej jest spisać je własnoręcznie z, własnoręcznie z paszportu. Spisujemy dane osobowe, spisujemy numer paszportu oraz adres zamieszkania na Ukrainie. Umowę zawierajmy pisemnie. Jest to w razie jakichkolwiek późniejszych roszczeń czy sporów najłatwiejsza forma do, do wskazania, do udowodnienia. Kwestia, która też ostatnio jest głośno poruszana, to jest język, w jakim powinna być sporządzona umowa. Otóż powinna być sporządzona w języku zrozumiałym dla obu stron. Jeżeli nasz najemca nie mówi biegle po polsku, nie jest w stanie zrozumieć całej umowy, umowa powinna być sporządzona dwujęzycznie, bo jeżeli my też nie mówimy biegle po ukraińsku, podpisanie umowy po ukra- ukraińsku to będzie też dla nas niekomfortowe, bo są też jakieś błędy w tłumaczeniu, więc powinna być umowa sporządzona dwujęzycznie. Nie musi być to też po ukraińsku, może być, jeżeli my biegle mówimy po angielsku, nasz najemca mówi biegle po angielsku, możemy sporządzić umowę anglojęzyczną w jednej wersji językowej. Jednak z tego, co słyszę, najczęściej zawierana umowa po dwujęzyczna, po polsku i po ukraińsku. Pamiętajmy, żeby zawrzeć zapis, że w przypadku sporów decydująca będzie umowa polskojęzyczna. Wiadomo, że umowa może być tłumaczona przez osobę biegłą, biegłego tłumacza, ale osobę, która nie ma do czynienia z nieruchomościami na co dzień, mogą powstać jakieś nieporozumienia, nieścisłości. Pamiętajmy o tym zapisie, żeby nadrzędna była umowa polskojęzyczna. Zastrzeżmy też właściwość sądu i prawo polskie w razie sporu, bo w razie sporu nam to ułatwi, a jeżeli będzie sporu, to tego sobie życzę, żeby nie było sporów. Umowa taka powinna jak najszerzej opisywać obowiązki i prawa najemcy, aby nasz najemca nie musiał się zapoznawać z ustawą o ochronie praw lokatorów. Ułatwmy to sobie i naszym najemcom. Wpiszmy jak najwięcej, będzie to umowa dłuższa, obszerniejsza, ale jestem zwolennikiem tego, żeby jak najszerzej opisywać nasze obowiązki i prawa oraz drugiej strony w umowie, gdzie potem do niej siadamy i sobie to wszystko tłumaczymy.
Pamiętajmy, żeby też w umowie zawrzeć termin i formę płatności oraz nie zapominajmy o kaucji, która chroni tutaj właściciela, no bo oddajemy komuś majątek, często majątek życia warty kilkaset tysięcy złotych i zakładam, że nikt nikomu by nie oddał walizki z trzystoma tysiącami w środku bez sprawdzenia, komu je oddaje i bez jakiegokolwiek zabezpieczenia, tak? Więc pamiętajmy też o kaucji. Pamiętajmy też o protokole zdawczo-odbiorczym i to jest ważne dla właściciela, jak i dla najemcy, żeby zrobić szczegółowy spis wyposażenia, stan lokalu, spisać liczniki oraz zrobić dokumentację fotograficzną wyposażenia i, i lokalu. Jeżeli właściciel mówi, że on będzie pamiętał, jak to wszystko wyglądało przy wyprowadzce, to nie idźmy w to. Jeżeli jako najemca naciskamy ten protokół zdawczo-odbiorczy i jako właściciel sporządźmy go, przyłóżmy się do tego, zaoszczędzi nam to dużo nerwów czy nieporozumień przy wyprowadzce. Sam wiem z własnego doświadczenia, że jednak nasza pamięć ludzka jest zawodna i co innego my możemy pamiętać przy wyprowadzce, a jeżeli będziemy mieli dobry protokół, to unikniemy wielu nieporozumień. Co może sprawdzić najemca, który wynajmuje lokal? Przede wszystkim, czy osoba, od której wynajmuje, ma do tego prawo, czy jest właścicielem, bądź ma jakiekolwiek inne prawo dysponowania i wynajmowania tego lokalu. Zaoszczędzi nam to kłopotów czy, czy stresu na osoby, które no, uciekły przed wojną, nie potrzebują tej <laughs> więcej stresu, prawda? Sprawdźmy stan techniczny lokalu oraz wyposażenia z kilku względów. Przede wszystkim ze względów naszego bezpieczeństwa, czy instalacja elektryczna nie ma jakiegoś skrzenia, iskrzenia przy gniazdkach, przy włącznikach, czy nie ma zapachu gazu, jeżeli jest instalacja gazowa, to wszystko jest dla, dla naszego bezpieczeństwa. Możemy poprosić o jakiś przegląd, tak, kiedy był dokonywany, w jakim, w jakim jest stanie, no oraz inne rzeczy wyposażenia, czy wszystko jest sprawne. Jako najemcy też przeczytajcie dokładnie ze zrozumieniem umowę najmu. Jeżeli jej nie rozumiecie albo pewne zapisy są niezrozumiałe, to poproście o, o wytłumaczenie, ewentualnie przetłumaczenie w tej umowie. Często umowa jest sporządzona, albo niektóre zapisy dosyć tym prawniczym językiem, który nawet dla mnie niektóre rzeczy nie są do końca zrozumiałe. Można to przełożyć na język prostszy i, i zrozumiały. Więc jeżeli czegoś nie rozumiemy w umowie, no to zawsze, zawsze pytajmy, prośmy o, o wyjaśnienie, o doprecyzowanie.
Ustalmy też zasady przyjmowania gości albo przyjmowania rodziny i to mówię do właścicieli, jak i do, do najemców, no bo coraz częściej widzimy, że jeżeli ktoś przyjechał z Ukrainy, uciekł przed tą wojną i wynajmuje mieszkanie, to często potem sprowadza albo dalszą rodzinę, albo kogoś znajomego, na chwilę chce im użyczyć pokoju, zanim coś sobie znajdą nowego. Ustalmy to z właścicielem, jak i z najemcami, żebyśmy potem nie mieli jakichś nieporozumień między sobą. No i ustalmy też zasady właściciela, zasady odwiedzin właściciela w, w mieszkaniu, bo właściciel nie powinien przychodzić pod nieobecność najemców, ale ma prawo też sprawdzać, jak wygląda jego lokal i będzie chciał to robić, będzie się wtedy zapowiadał. Więc to było na tyle z krótkiego podsumowania. Przede wszystkim to, co bym chciał, żebyście zapamiętali, to o tym, żeby spisywać tą umowę najmu, weryfikować, kto jest właścicielem, kto jest najemcą, przypomnieć sobie, wybierając formę najmu, czy to jest prekarium, użyczenie, czy najem zwykły, krótkoterminowy albo okazjonalny, jakie dotyczą nas zasady. Sprawdzić też, co z podatkami, no i na bieżąco niestety też patrzeć, co się zmienia w ustawach, specustawach, które są pisane teraz na szybko, są tworzone na szybko, bo jest presja czasowa i mogą no, prowadzić do różnych nieporozumień na przykład. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie mi je tutaj na, na, na czacie, postaram się na nie odpowiedzieć. Jeżeli nie będę mógł teraz na nie odpowiedzieć, na pewno wrócę do, do nich później. Jeżeli przyjdą Wam jakieś pytania do głowy później, możecie też napisać maila. Nie widzę żadnych pytań. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd platformy. Ewentualnie sprawdzę jeszcze u siebie, ale nie widzę żadnych pytań, żadnych komentarzy.
Dobrze, widocznie wszystko jest proste i jasne. Cieszę się z tego bardzo. Dziękuję Wam za uwagę. Pozostaję do Waszych dalszych pytań tutaj offline. Jak przede wszystkim mogę pomóc? Z racji doświadczenia pomagamy bezpiecznie wynająć mieszkania, dostosować je do, do wynajmu. Zarządzamy również mieszkaniami. Wrzucę potem pod filmem kontakt do nas. Można pisać na maila kontakt małpa metr kwadratowy kropka net. Dziękuję za uwagę i życzę wszystkim wszystkiego dobrego. Do widzenia.